Ona już ma czterdzieści parę lat, ta kapliczka. Bo jeszcze dwadzieścia lat po wypadku teścio żył. A dwadzieścia lat temu zmarł, no to jakieś ma czterdzieści parę lat. Rodzina postawiła teścia, no, że, żeby to uzdrowić tego i dwadzieścia lat jeszcze żył po wypadku. A miał kręgi szyjne obcięte wszystko, to już było czternaście dni śpiączka.
O, straszne.
To tak się dba, tak co można, to rodzina robi i coś się robi. No.